Dziś w przedszkolu byli dziennikarze. Co się tutaj działo, zaraz wam pokażę. Program tu kręcili, filmy nagrywali i o wiele rzeczy przy tym nas pytali. Witamy serdecznie. Zaraz opowiemy, w jakim się tematem w programie zajmiemy. Otóż, drodzy Państwo, temat taki mamy, za co babcię i dziadka kochamy.
My babcię kochamy za to, że gotuje takie pyszne rzeczy, że wszystkim smakuje. Pierożki nam lepi, placuszki nam smaży, a pyszny schabowy czasem się nawet zdarzy.
A Żadek to często pobawi się z nami. Za to i zawsze i zawsze jest chętny, nie tylko czasami. I lata psa puszcza, kiedy wiatr zawiewa i czasami go ściąga z najwyższego drzewa.
On wszystko potrafi, narzędzia ma takie, że mógłby na pewno być dobrym strażakiem.
To dla ciebie, droga babciu, serduszko moje, cichutko gra, to dla ciebie, droga babciu, i serdeńka właśnie tak. Babciu, kocham cię, posłuchaj serce me, gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Babciu, kocham cię, posłuchaj serce me, gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Gra dla ciebie, tiki, tiki, tak. Gra dla ciebie, tiki, tiki, tak.
To dla ciebie, drogi dziadku, dziś serduszko moje cichuteńko gra. To dla ciebie, drogi dziadku, piosenka właśnie ta. Dziadku, kocham cię, posłuchaj serce, ja dla ciebie tiki, tiki, tak. Dziadku, kocham cię, posłuchaj serce, ja dla ciebie tiki, tiki, tak. Ja dla ciebie tiki, tiki, tak. Ja dla ciebie tiki, tiki, tak.
Ryby z nami łowi i łódką wypływa i, i, i szczyty też z nami zdobywa. I lody nam daje, nawet gdy jest zima. Cały rok i chyla za mną serce trzyma. Czasem da lizaka albo i cukierka, nawet kiedy mama krzywo lato zerka.
Babciu oraz dziadku, bardzo was kochamy. Za to, że jesteście, za to, że was mamy.
Babcia nas pocieszy, kiedy brzuszek boli, a zamiast lekarstwa da nam szklankę coli. Każde urodziny babcia tort mi robi, łamie mi w cukierni, jeszcze go ozdobi. Bezy galaretki, masa truskawkowa, przy nim tort w cukierni, niech się lepiej schowa. Dziadek w piłkę kopie i na bramce stoi i karnego strzeli, dwoi się i troi. Nas na mnie ogląda i, kiedy, i zawsze kiedy stoi, nigdy się nie opuści, kiedy hałasuje.
Uwaga, uwaga! Pociąg muzyczny do babci i dziadka stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Prosimy o zajmowanie miejsc w przedziałach i przygotowanie biletów do kontroli.
Ciuch pociąg wzdycha, puk głośno prycha, puk to raz ostatni, puk rusza dal. Wolno motora, kręcą się koła i śmiesznie za oknami się przesuwa świat. A dokąd, a dokąd, a dokąd wiezie nas ten zimowy mroźny czas? A dokąd, a dokąd, a dokąd wiezie nas ten zimowy mroźny czas? Pociąg do babci i do dziadusia jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg do babci gwiżdże, u, u, u. Dla dziadusia stuka tu, tu, tu. Babci i do dziadusia jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg do babci gwiżdże, u, u, u. Dla dziadusia stuka tu, tu, tu.
Uwaga, uwaga! Pociąg muzyczny do babci i dziadka zbliża się do linii. Dziękujemy za wspólną podróż. Przypominamy o zabraku bagaży.
Pociąg do babci i do dziadusia jedzie wnuczek i jedzie wnusia. Pociąg do babci gwiżdże, u, u, u. Dla dziadusia stuka tu, tu, tu.
Gdy emeryturę dziadek swą odbierze, to nas na zakupy wtedy zawsze bierze. Wybieramy sobie to, co tylko chcemy i z dziadkiem na zakupach szaleć w sklepach tak możemy. Babcia na dobranoc czyta bajki, A dziadek śpiewa kołysanki. Bardzo lubię słuchać baśni. Dziadziuś ma głos miły. Babcię, dziadka kocham całej siły. I tak się zakończył nasz program ciekawy. Ale już mamy ważniejsze sprawy.
Teraz przyszła pora, żeby z wami świętować, aby babcię i dziadka mocno pocałować.
Dziś przed wami tu stoimy i powiedzieć jedno chcemy, że za wszystko, babciu, dziadku, szczerze dzisiaj dziękujemy.